Cześć. Dzisiaj będziemy poprawiać w sampie spływ wody. Jak widzicie teraz e, rura od spływu jest zrobiona na tak zwaną sztukę, czyli wchodzi bezpośrednio w skarpetę, co jest uciążliwe przy, przy cotygodniowym, cotygodniowej wymianie, bo trzeba rozłączyć tą złączkę i wtedy wyciągnąć skarpety i wymienić na nowe, co jest uciążliwe. Także ta część, która trzyma uchwyt na skarpety, zostanie zamieniona takim pudełkiem, czyli rura będzie wchodzić tutaj, woda się będzie spiętrzać i przelewać przez, przez skarpety i sobie wypływać tym otworem. Także bierzemy się za wymianę w końcu po roku czasu, bo jest to naprawdę męczące. Jak widzicie, zostało to zrobione, wykonane przeze mnie tak na szybko, więc nie jest to perfekcja, ale swoją rolę spełni. Tutaj jak widzicie taką białą plamę, jest to klej do pleksy. Jest to wykonane z, nie wiem, poliwęglan, jakiś rodzaj pleksji. I klej jest ym, bardzo wodnisty, jak woda. Więc jeżeli trochę więcej wstrzykniecie kleju, on wypływa i robi takie rzeczy. Ale to nie będzie widoczne, bo to tutaj jest ściana, więc tego nie będzie widać. Także tak to wyszło. Myślę, że będzie spełniał swoją rolę. Ok, pierwsze co zrobimy, to wyciągniemy skimmer. Będzie okazja przy okazji <laughs> do wyczyszczenia go. To jest urobek z około pięciu sześciu dni. Ogólnie ten skimmer raz pieni, raz nie. Ogólnie nie jestem z niego zadowolony. No ale okej. Bierzemy się.
Skimmer wyleciał. Musimy zatrzymać obieg wody i poczekamy chwilkę, aż woda spłynie. Okay. Zobaczmy, czy pasuje. Wszystko robione mniej więcej na oko. O, i nie wiem, czy to będzie pasować teraz. Ale najpierw musimy odkręcić tą rurę. Trochę ciasno. Tam przy końcu. O kurczę. Woda się zala- wylała za szafkę. Jak zawsze ten, ten sam problem. Ten sam problem. Mam nadzieję, że to ostatni raz, kiedy tą rurę odkręcam. Bo kiedy, zawsze kiedy ją ściągnę, to woda z tej złączki wylewa się poza, poza akwarium. Wszystko mokre.
Wrzucamy skarpety. Otwory są wycięte dość ścisło, żeby te skarpety wchodziły na wcisk i nie przepuszczały wody. Ok, jedna siedzi. Idę przyniosę drugą. Jest i druga. Wygląda dobrze. Zaraz zobaczymy, czy działa również dobrze. O, trochę wody. Ok, odpalmy obieg. Jak widzimy, spełnia to swoją rolę. Ładnie się woda przelewa przez obie skarpety. Troszeczkę kolor jest za niebiesko, nałożymy filtr. O, dużo lepiej. Szkoda, że nie zrobiłem tego od początku. Nie założyłem niebieskiego, e, sorry, e, żółtego filtra. Teraz widzimy dokładnie, jak to widać wcześniej. Za dużo niebieskiego koloru. Kamera wariuje. Jeszcze Wam pokażę mój stary patent, który był, czyli prosty stojak na dwie skarpety. No i tam była rura, która wchodziła w to. Także to nie spełniało swojego zadania. Ale to było tymczasowe. A tymczasowe zrobiło się prawie rok czasu. Jest poprawione. Także teraz jest zrobione, jak powinno być od początku. Rok czasu wytrzymałem na tym, co było wcześniej. I po roku czasu czas na modyfikację. Ok, to na dzisiaj byłoby tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!